Byłem w hotelu po jakiejś gali i tam <laughs> mówię: Maniura, zejdź po sushi. A ty nie możesz zejść? Ja mówię: nie, bo jestem zawodnikiem MMA i jestem zmęczony. To było przed związkiem z Denisem. Nie, po związku z Denisem. No i ona tam zeszła na dół i widzi stonogę, nie? Ona czeka na to jedzenie, tam trzeba było kod wpisać, tam jakiś, to jest te trzy ostatnie cyfry telefonu. No ja nie jestem już z Denisem. <laughs> Nie, słuchajcie. No i tam podchodzi stonoga, mówi: cześć kochanie. Ona tak patrzy na niego. Mówi: dzień dobry, dzień dobry, ale chyba nie do mnie tak mówić. On mówi: chodź, zapalimy sobie papieroskę. Ona mówi: nie, ale ja nie palę, panie Stonoga, ja nie palę. Taka młoda dziewczyna nie chce ze mną spędzić trochę czasu? A tutaj mam pokój obok. Nie w Marriotcie, ale tam obok mam pokój. Nie, nie, ja mam chłopaka, ja nie chcę. I on normalnie